Seks dobry wszystkim. Dziś opowiem Wam o bardzo ważnym aspekcie kobiecej anatomii związanej z seksem, o który jest dużo pytań, dużo poszukiwań w sieci, informacje są sprzeczne, próbujemy się zorientować, co to jest, szukamy, gmeramy, nie zawsze znajdujemy. Ja nie wiem, czy odpowiem na wszystkie wątpliwości, ale mam nadzieję, że opowiem Wam kilka najważniejszych rzeczy, które powinny spowodować, że będzie to dla Was trochę jaśniejsze. Dziś będzie o punkcie G, strefa Grafenberga, od nazwiska odkrywcy, czy też osoby, która pierwsza opisała tą strefę. Strefa Grafenberga jest obszarem bardzo konkretnym. To nie jest tak, że punkt G to jest gdzieś na szyi, albo na uszku, albo gdzieś. Punkt G to nie jest strefa erogenna w rozumieniu takim tradycyjnym, to znaczy erogenna, gdzie jest skupisko nerwów, dotykamy i jest wspaniale. Punkt G to jest struktura, obszar, w którym znajduje się co najmniej kilka rzeczy, które u różnych kobiet w różnym stopniu, w różnym zakresie mogą powodować bardzo przyjemne doznania w czasie seksu, ale nie w wyniku po prostu samego dotyku czy kontaktu z tym obszarem, ale w wyniku masażu i stymulacji tego ciała, czy masażu tego obszaru. I to jest ważna informacja. To nie jest tak, że w momencie, kiedy dotkniemy punktu G, to będziemy czuć niesamowite wrażenia, tak jak to się dzieje z łechtaczką. To będzie raczej ciekawe, interesujące i dziwne doznanie. Dopiero w czasie podniecania się, w czasie kochania się będziemy czuć wyraźnie narastające napięcie, narastające podniecenie i to w wyniku tego może nastąpić piękny orgazm. Jeśli chodzi o punkt G, jest bardzo dużo informacji o tym i wiele osób, które o nim myśli, o stymulacji punktu G, o masażu punktu G, obiecuje sobie dużo i ma nadzieję na niesamowite doznania, ale trzeba tak naprawdę dobrze się zastanowić, czy też dobrze się poznać, poznać swoje ciało, wypracować sobie metodę stymulacji punktu G, żeby to odnosiło skutek. Jak już wypracujemy, to jest szansa, że rzeczywiście za każdym razem będziemy przeżywać piękny orgazm. Czy będzie to zawsze orgazm penetracyjny z partnerem i jego penisem? Nie można sobie tego obiecać, ale masturbacja i masaż punktu G zdecydowanie może dać fantastyczne wrażenia. No ale, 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 do rzeczy. Punkt G to konkretna struktura. Znajduje się w bardzo konkretnym miejscu. Znajduje się wewnątrz pochwy trzy do pięciu centymetrów. To nie jest dużo, to jest tyle. Czyli jak włożymy palec, to o, już tu w tym miejscu będzie ta struktura. Na przedniej ścianie pochwy, czyli od strony brzucha, na tej stronie, na ścianie pochwy jest strefa Grafenberga. Strefa Grafenberga można bardzo łatwo wyczuć pod palcami, podczas kiedy większość pochwy, cała pochwa jest gładka i delikatna jak policzek w środku.
To strefa Grafenberga jest nieco bardziej chropowata, trochę jak gąbka śródziemnomorska, naturalna, wysuszona. Czujemy lekką chropowatość. I teraz w czasie podniecenia strefa ta napełnia się krwią, wybrzusza, puchnie, doznaje erekcji i masowana intensywnie, stabilnie, równomiernie, rytmicznie może doprowadzić do szczytowania, pomóc nam w szczytowaniu. Oczywiście z jednoczesnym też masażem łechtaczki to nawet lepiej. A to dlatego, że prawdopodobnie, tyle się mówi, prawdopodobnie w tej strukturze u różnych kobiet w różnym stopniu wrośnięta jest w struktury ciała łechtaczka. I łechtaczka, która właściwie tam się właśnie rozgałęzia i otacza pochwę i cewkę takim em, wieńcem, można powiedzieć, to u szczytu właśnie, gdzie ona się rozgałęzia, to te y, struktury jej mogą wrastać w pochwę, w ścianę pochwy i powodować, że w momencie, kiedy następuje podniecenie i ona się powiększa i masujemy i dociskamy, to tak naprawdę masujemy łechtaczkę. Badania jednoznacznie pokazują, że im bardziej, im więcej z tych struktur łechtaczkowych, im więcej, większy ten obszar jest w czasie podniecenia, im bardziej wybrzuszony, tym e, intensywniejsze orgazmy, tym lepsze doznania w czasie penetracji. Czy ten obszar da się powiększyć sztucznie? Da się, tylko czy to będzie miało taki efekt, jakbyśmy chcieli? Trudno powiedzieć. Trzeba by było zapytać kobiet, które taki zabieg sobie zafundowały i mogą powiedzieć, że to rzeczywiście odniosło wymarzony skutek. Faktem jest, że u różnych kobiet różnie ta struktura się wybrzusza, u jednych więcej, drugich mniej. To nie znaczy, że te, które mają go mniej, nie mogą przeżywać intensywnego orgazmu w wyniku stymulacji punktu G. Mogą, muszą wtedy po prostu bardziej wybrać kąt penetracji, wybrać inny gadżet, bardziej wykrzywiony i tyle. Punkt G nie należy masować, nie należy smyrać, to nic nie da. Punkt G nie należy szarpać jak w filmach pornograficznych z zapałem takim, że aż wszystko boli. Wystarczy intensywne, jednostajne, rytmiczne masowanie tej przestrzeni, żeby odnieść skutek. Oprócz łechtaczki, która znajduje się w ciele, w tym obszarze u niektórych kobiet znajdują się pozostałości czy też szczątkowe tkanki gruczołowe, które tworzą u mężczyzn prostatę. Prostata ma bardzo ważną rolę w czasie wytrysku, w czasie ejakulacji. W momencie stymulacji tych obszarów u tych kobiet może nastąpić do wytrysku, do kobiecej, do ejakulacji kobiecej. I znowu, to nie jest jak w filmie pornograficznym, że będzie tutaj wszystko tryskało.
Ten płyn wydostający się właśnie z tego obszaru jest, nie jest moczem, nie tryska, raczej wypływa jednostajnym strumieniem. U jednych będzie mniej, u innych będzie więcej. Faktem jest, że w czasie penetracji, stymulacji pochwy, ściany przedniej pochwy, rzeczywiście pochwa jest bardzo zwilżona i ten, ten orgazm mokry i intensywny i bogaty właśnie wytrysk może się zdarzyć. Wystarczy robić to delikatnie, ale stanowczo i, i dać temu odpowiednią ilość czasu. Różne kobiety lubią różny sposób stymulacji y, punktu G. Jedne lubią y, wibracje, inne lubią y, masowanie w tą stronę, jeszcze inne lubią w tą stronę, więc sposób stymulacji punktu G będzie zależny od indywidualnych preferencji tej czy innej dziewczyny. Każda z nas powinna sobie sama odpowiedzieć na pytanie, w jaki sposób lubi, żeby jej punkt G stymulować. Może w tym pomóc partner, może w tym pomóc gadżet. Wiele wskazuje na to, że czasem po prostu wystarczy dociskać dobrze punkt G do przedniej ściany pochwy, a jednocześnie stymulować łechtaczkę, żeby przeżyć bardzo intensywny orgazm i naprawdę satysfakcjonujące doznania, niezależnie od tego, czy mamy penetrację, czy jej nie mamy. To dlatego tak dużą popularnością cieszą się wibratory łechtaczkowo-waginalne i stymulatory dla par, które się zapina jak klips na łechtaczce i na punkcie G, no bo właśnie one wtedy będą dobrze dostymulowane. No i dlatego, jak powiedziała Betty Dodson w swoim filmie, ma ich całkiem sporo na YouTube, możecie znaleźć, według jej obserwacji wynika, że praktycznie większość kobiet przeżywa lepsze orgazmy szybciej i intensywniej, jeśli w czasie seksu oralnego partner włoży do pochwy palec, będzie pieścił punkt G od dołu albo włoży gadżet i będzie go masował. Więc no to taka techniczna wskazówka, mi się zdaje. U każdej kobiety unerwienie tego obszaru właśnie nerwem moczowo-płciowym, który też dostaje się aż do łechtaczki, dostaje się do narządów płciowych. Bliskość nerwu błędnego, który również stymulowany powoduje ciekawe doznania, głębsze. Struktury łechtaczkowe, struktury gruczołowe, które tam się znajdują. Wszystko to powoduje, że umiejętna stymulacja tego narządu doprowadza do przyjemnego, miłego, intensywnego orgazmu. Warunkiem jest jednak to, żebyśmy nauczyli się tego robić, bo u każdej kobiety będzie to inaczej wyglądało, bo te struktury osobnika do osobnika wyglądają nieco inaczej i po prostu musimy się siebie nauczyć. Tudzież musimy nauczyć się swojej partnerki. Żeby się nauczyć, potrzebujemy cierpliwości, komunikacji, otwartości i gotowości na eksperymenty. Jeśli wybieracie gadżet do stymulacji punktu G, dobrze, żeby nie był zbyt miękki, dobrze, żeby był wygięty. Nie musi być długi, naprawdę, może być ym, skupiony tutaj bliżej wyjścia do pochwy, dokładnie tu, gdzie jest punkt G. Ewentualnie, jeśli wybieramy wibrator y, lub taki gadżet dłuższy, dobrze, żeby był żebrowany. Mam nadzieję, że ten film jakoś Wam wyjaśnił kwestie związane z punktem G y, i odpowiedział na choćby część wątpliwości związanymi z punktem G. I mam nadzieję, że nie będziecie już go szukać na plecach ani na szyi, tylko dokładnie w tym miejscu, gdzie trzeba.